Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Na samym wstępie chcę wam przypomnieć o moim Instagramie neksu przez trzy u, pierwszy link w opisie, wpadajcie oraz zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. Także co, ja już się przedłużam i zapraszam was do oglądania. Woźny zamyka w San Francisco restaurację o nazwie The Chapel. Mówi się, że nawiedza go duch małej dziewczynki, gdy tylko skończy zamykać drzwi. Coś próbuje wyjść, a potem ucieka. Jeśli bała się zamknięcia, dlaczego nie walnęła w drzwi, żeby je wypuścić? Poza tym, dlaczego nic nie powiedziała, kiedy wszystkie światła zgasły? Przeciwnie, gdyby to była prawdziwa osoba próbująca się wślizgnąć do środka, prawdopodobnie nie od razu spróbowałaby otworzyć drzwi, ponieważ mogłoby to uruchomić alarm. Wydaje mi się, że mogła upewnić się, że woźny naprawdę wyjeżdża, ale ponieważ w tej restauracji jest duch małej dziewczynki, to chyba może być ona. Paranormal Investigation Phila Sinclaira przygląda się jednej z najbardziej nawiedzonych dróg Wielkiej Brytanii, obwodnicy Stockbridge, kiedy coś mija jego prawe ramię. Może to być członek załogi, ale Phil Sinclair nie wydaje się tak sądzić, a niektórzy komentatorzy zauważyli, że ta blada postać na prawym ramieniu wydaje się na chwilę zmieniać kształt. Nie jestem tego pewien, ale wydaje mi się, że zdecydowanie wyglądają, jakby uciekały, co jest dziwne, biorąc pod uwagę, że wszyscy inni stoją całkowicie nieruchomo.
Partnerem filmu jest FootballTeam kropka p l, darmowa gra przeglądarkowa w formie menedżera piłkarskiego. Codziennie czeka na Ciebie dawka emocji w piłkarskich ligach internetowych. Dołącz do nas. Załóż swój klub, ulepszaj stadion, zbierz graczy, wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj lepsze przedmioty, otwierając paczki, ulepszając je, handluj nimi i zostań najlepszym. Rejestrując się z linku w opisie, dostajesz bonus w postaci dwustu punktów energii na start.
YouTuberka o imieniu Tracy Slaughter i jej rodzina słyszą niepokój u szczytów schodów, więc chwytają aparat, aby zarejestrować to, co widzą jako dowód. Z początku bardzo trudno dostrzec, ale wkrótce blady, biały zarys powoli pojawia się na ścianie. Głowa staje się widoczna na środku pokoju, gdzie spotykają się dwa wzory ścian. Jeśli nadal go nie widzisz, nie czuj się z tym źle. Ta kolejna część jest o wiele bardziej oczywista. Spójrz na środek schodów, aby je zobaczyć. Istota o czystej białej energii pędzi po schodach i kieruje się prosto na nich. Jeśli puścisz to w zwolnionym tempie, zobaczysz, że coś naprawdę wychodzi zza rogu i szarżuje w ich stronę, powodując, że wszyscy się rozproszą. Myślę, że to mogą być efekty specjalne, ale chciałbym poznać waszą opinię. Sposób, w jaki wszyscy krzyczą, w tym samym czasie z prawdziwą paniką w swoich głosach, sprawia, że wydaje się to być troszeczkę wiarygodne.
And you can see lights.
Oh my Did, did,
You can see lights. Did you see it go across? A light go across the top of the landing. It's only just gone across the top of the landing, and that's moving.
Are you able to see it?
Oh,
Ta stara kaseta V H S tańczącej dziewczyny jest zdecydowanie paranormalna. Przynajmniej jeśli wierzysz w to, co mówi przesyłający, Sharon Bailey. Najpierw kula unosi się w kierunku dziecka między trzynastą a czternastą sekundą. Krótko potem dziwna mgła wypełnia powietrze, może to coś innego, ale nie jestem pewien, ponieważ wydaje się, że otacza dziecko. Ta ostatnia część przekonała Sharon, że jest to zjawisko paranormalne. Mówi, że w domu nie było żadnych innych dzieci, ale po trzydziestu jeden sekundach filmu inna mała dziewczynka biegnie z pełną prędkością. Jej kroki nie wydają ani jednego dźwięku, zresztą sami posłuchajcie. Ten aparat wyłapywał kaszel i inne odgłosy tła, więc zdecydowanie powinien był nagrywać kroki biegu. Ani tańcząca dziewczyna, ani pies nie zauważają, że ktoś biegnie prosto w ich kierunku. Uważa się, że ta restauracja w Nowym Orleanie o nazwie Taybalus nawiedzana jest przez ducha, który ukarze cię za to, co postrzega jako zły wybór napojów. Tutaj kelner przygotowywuje pokój na prywatne przyjęcie i skończył magazynować napoje, gdy przypadkiem wszystkie butelki wylatują z półk i lądują dokładnie w miejscu, które właśnie skończył zamiatać. Trzy osobne komentarze w tym filmie dodatkowo potwierdzają, że ta restauracja jest nawiedzona. Jedna osoba powiedziała, że okno w tym samym pokoju się odblokowało. Inna powiedziała, że alarm przeciwpożarowy zadziałał sam, a trzecia osoba powiedziała, że już nigdy tam nie pójdą, ponieważ gapił się na nich duch. Te komentarze w połączeniu z tymi dowodami wideo są moim zdaniem wystarczającym argumentem dla zjawisk paranormalnych, ale dajcie mi znać, co myślicie. Także to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę oraz jeżeli jesteście nowi, zasubskrybujcie ten kanał po więcej, myślę, że nawet fajnych filmów. Także co, ja nie zabieram wam już poranka, popołudnia czy też wieczoru. Trzymajcie się na razie, cześć!